<clears throat> Witam Was w trzecim odcinku prezentacja postaci League of Legends. Dzisiaj, jak już widzicie, zaprezentuję Garena. Tak, Garen ma duże naramienniki, duży miecz i mi Garen się bardzo podoba. Jego pierwszy cios taki, że ma miecz silniejszy i w ogóle jest wytrzymalszy. 2. W. Garen staje się na parę sekund, ma większy pancerz. E. Jeden z jego najlepszych ciosów. E. Garen się zaczyna kręcić mega szybko i zadając obrażenia. Najlepszy jak jest jakiś łuk na przykład z magów albo z wojowników. Podchodzimy E i się kręci i zabija. R. R wybieramy na niewielkim zasięgu bohatera, któremu zadajemy duże obrażenia, dokładnie 175. To są duże obrażenia. I no, mi się Garen podoba, lubię tą postać. Wam pewnie się też spodoba. Garen to moja pierwsza postać. Jeszcze wam mogę pokazać, jak Garen tańczy, bo mi się podoba jego taniec. Garen tańczy tak, jak widać. Małe cięcie zaraz. Miałem wam pokazać, jak Garen tańczy. Garen tańczy tak. Wpisujemy komendę /dance i Garen zaczyna tańczyć. Garen bardzo fajnie tańczy. Śmiesznie. Mi się Garen podoba. Nie wiem jak wam. Dzięki za oglądnięcie i cześć. Pozdrówcie tam tańczącego Garena.